Dać więcej niż brać, niedosyt miłości mieć i na straży jej stać. Miesiąc maj to raj dla zakochanych par. Miesiąc maj, więc daj
uczucia swego żar. Miesiąc maj to czas, gdy się zieleni las.
Wszędzie amor siedzi,
amor siedzi w nas.
Miesiąc maj to raj dla zakochanych par.
Miesiąc maj, więc daj uczucia swego żar.
Miesiąc maj to czas, gdy się zieleni las. Wszędzie amor siedzi, amor siedzi w nas.
Wiosną zakwitną dziewczyny, zakochani robią dziwne, śmieszne miny. Nie da spocząć, moje oczy będą szukać twoich oczu.
One tak często kłamią, ledwie spojrzy, a ja zaraz lecę za nią. I nawiedza mój sen, muśnięty wejrzeniem tym, wszędzie widzę jej cień.
Panie Bolesławie, dla przypomnienia, jak się nazywacie jako zespół?
Zespół Spoko Spoko.
I widzę na posterunku. Zawsze.
Gramy spokojnie, bez żadnych kombinacji jakichś takich nadużyć muzycznych.
Długo już gracie?
Gramy no w tym składzie to już to niedawno gramy, bo najdalej to najdłużej gramy z Zdzisławem Koprkiem i z Zdzichu, nie Zdzichu, tylko Ryśkiem Siedleckim, którego już nie ma, nie? A teraz trochę nowy skład się zmienił, doszedł akordeonista, basista nowy, nie? I tak trochę żeśmy prób musieli zrobić, żeby to się po prostu ustawić na nowo, nie?
Dowiedzieliśmy się, że wydajecie książkę.
Znaczy to ja wydaję.
Jako?
No, jako śpiewnik, swój śpiewnik, 23 piosenki swoje z nutami. Także w poniedziałek już będę miał ten właśnie ten
Czyli to będzie książka stricte o panu, czy o zespole?
Nie, to będzie o mnie, to mój śpiewnik, nie?
Śpiewnik.
Aha, śpiewnik.
Moja muzykoterapia, jaką terapię przeszedłem przez całe życie, nie? Tylko muzyce, tam nie mam swoje życiorysie, tylko ja, gdzie grałem, mniej więcej z kim grałem, coś, tak po łebkach, tylko to jest właściwie napisane, bo ja bym chciał napisać tego, to musiałem się rozhulać, no.
Mhm. Mhm. Tam będą pana książki autorskie, pana piosenki autorskie?
Nie, to tak, moje piosenki, moje teksty, moje piosenki.
Bo to, co śpiewacie, to jest pana.
Nie, to moje teksty, ale tu nie są, tu są do różnych melodii, nie dajmy na to, ja też układam teksty do różnych melodii, nie? To Miesiąc maj to dajmy na to ja ułożyłem do innej melodii, nie? To inna melodia jest, nie moja melodia, nie?
Mhm. Kiedy i gdzie będzie można ją zobaczyć, kupić?
No i w poniedziałek ma być gotowy już.
O, to szybko.
Ma być gotowy już, także tego, no będzie, tytuł będzie Kocham żyć w Kamiennej Górze.
Mhm.
Zdjęcie Kamiennej Góry, tam będzie moje zdjęcie. I taki krótki, krótki opis, ja tak streściłem tylko tak po łebkach, jak gdyby co tam się w moim życiu działo, jak to się przeszedłem przez te życie, nie?
Mhm.
No nie, w szczegóły tam nie wchodziłem, nie narzekałem, tylko po prostu...
Mhm. Dobra, a gdzie ją będzie można kupić, nabyć?
Ja nie wiem, no na razie nie myślałem.
U pana. Aha, dobra, będziemy
<laughs> Nie myślałem.
A jaki nakład to będzie?
informować.
A mały właśnie nakład, bo tylko mnie było stać na 25 sztuk, nie? Na razie. Jeżeli by jakieś chęć zainteresowanie, tak, no zobaczymy, czy się komuś spodoba, czy nie, czy będę wygwizdany, czy będę tego.
Zainteresowanie można dodrukować.
Życie pokaże.
No.
A proszę powiedzieć, kto odszedł z zespołu, kto umarł, bo my nie.
Rysiek Siedlecki, to na gitarze basowej grał, nie?
Mhm.
No to mieszkał na Kościuszki, tam na rogu.
Rozumiem. A jeszcze takiego bębniarza mieliście?
A on jest teraz na urlopie jest, nad morzem jest, nie?
Aha, okej.
Właśnie
Tak.
Macie jakieś próby, czy tylko
jego nie ma dzisiaj. Tak. Mieliśmy próbę w Seniorze, a teraz mamy u mnie na działce w Czadrowie.
u pana życie pisze teksty, prawda?
Tak. To jest takie moje odreagowanie na różne sytuacje życiowe, nie?
To jeden utwór ile pan i jak długo pracuje nad nim?
A nie, to zależy, wszystko zależało. Niektóre to szybko spisałem, nie? Potem dopisywałem, zwrotki następne, nie? Potem coś tam zmieniałem, jak przemyślałem po prostu, bo to nie zawsze znajdziesz takie słowo, które ci pasuje. Potem się to słowo znajdzie i po prostu go wkładam wtedy i prostuję tą piosenkę, nie?
A najbliższa sercu jaka jest? Pewnie o Kamiennej Górze ta piosenka.
W Kamiennej Górze, no druga to jest Kocham żyć w Kamiennej Górze, to teraz mam też o zalewie. No to zaśpiewam ją później tutaj już też, o zalewie, nie? No i kamień na kamieniu, kamień na kamieniu, na kamieniu kamień, a na tym kamieniu jeszcze jeden kamień. Kamienie się toczą, z gór sunie lawina, a Kamienna Góra to nasza kraina.
Wszystko o naszym mieście.
No, cztery piosenki mamy o Kamiennej Górze. Takie na razie. Na razie tak myślałem jeszcze tutaj coś zrobić, ale właśnie teraz się ona upiększa. I będzie można coś ją właśnie, a najbardziej to mnie Inspiruje zalew, nie? Bo tam był Wajda na tym pomoście, była panna Nikt, tam, nie, dajmy na to, to nikt tego nie wykorzystuje, dajmy na to, nie? My tak samo nie ma tego rycerza, dajmy na to, ten pomnika tego Bolka pierwszego, nie? Też zapowiadało się, że będzie, bo ten, też się zapisałem do tej fundacji, ale to się rozleciało wszystko. I to tylko teraz żołnierzyki takie po kątach gdzieś stoją, wystraszone i właściwie to nie wiem, czy oni bronią, czy oni się pochowali.
Dziękujemy panu bardzo.
No, a zobaczymy to. Jak tego to pokażę przyjdę do studia tam i pokażę ten swój.
A, dobra, okej. Dziękuję bardzo.
No, koniec.
Miesiąc maj to raj dla zakochanych par. Miesiąc maj, więc daj uczucia swego żar. Miesiąc maj to czas, gdy się zieleni las. Wszędzie amor siedzi, amor siedzi w nas. Miesiąc maj to raj dla zakochanych par. Miesiąc maj, więc daj uczucia swego żar. Miesiąc maj to czas, gdy się zieleni las. Wszędzie amor siedzi, amor siedzi w nas.
Dać kawałeczek? Nie. Weź. Pierożki.